Dzień dobry, moi drodzy. Na swoim kanale czasami umieszczam treści innych autorów, z którymi się zgadzam, utożsamiam i chcę te treści nagłośnić w miarę swoich skromnych możliwości. Dziś przedstawiam Wam post facebookowego profilu pana Alberta Łyjaka na temat bulwersujący i, jak sądzę, wymagający szerszego nagłaśniania w społeczeństwie polskim. Zapraszam serdecznie. Są w życiu momenty, kiedy człowiek nie wierzy już własnym oczom, kiedy patrzy na to, jak w majestacie prawa stawia się przed sądem starszą kobietę, emerytkę, tylko dlatego, że w emocjach napisała w internecie „Giń, człecze”. Nie zabiję, nie grożę, nie chcę śmierci, lecz słowa, które w literaturze polskiej niosły od zawsze sens metafory, znużenia złem, zawołania człowieka prostego, który nie może już znieść fałszu i obłudy. A jednak dziś, w XXI wieku, w kraju rzekomo wolnym i demokratycznym, to wystarczy, by urządzić komuś proces. To wystarczy, by człowieka starszego, schorowanego ciągać po komisariatach, zakładać mu dozory policyjne, odbierać mu spokój. I wszystko to w imię ochrony kogo? Człowieka, który od 30 lat żyje z darowizn ludzi dobrej woli. Jerzy Owsiak, ikona dobra w cudzysłów, w telewizyjnym wydaniu zbudował wokół siebie imperium pozorów. W jego fundacji wszystko jest transparentne, też cudzysłów, dopóki nikt nie zapyta, gdzie naprawdę płyną pieniądze, bo nikt nie ma odwagi zapytać, ile z tego systemu zostało dla samego systemu, dla ludzi, którzy z pomagania zrobili sobie zawód i wygodne życie. Kiedy na ulicach wisiały billboardy z napisem „Pokonajmy to zło, wygrajmy z Sepso”, wielu ludzi miało wrażenie, że to nie tylko kampania zdrowotna. Zbyt łatwo było odczytać z niej ukryty przekaz polityczny, zwłaszcza w czasie, gdy zbliżały się wybory, bo przecież wystarczyło zmienić jedno słowo sepsa na PiS i sens pozostawał ten sam. I dziś ten sam człowiek, który przez lata grał rolę sumienia narodu, staje przeciwko kobiecie w wieku jego matki, żąda przeprosin. Procesuje się, używa paragrafów, które w normalnym świecie chronią ludzi przed realnym zagrożeniem, a tu mają chronić jego ego. Ale może czas, by to właśnie Jerzy Owsiak przeprosił nie tylko tę kobietę, którą postawił przed sądem, nie tylko za nadmiar pychy i brak pokory, lecz także za tamte plakaty, za tę kampanię Sepso, w której wielu ludzi dostrzegło nie troskę o zdrowie, lecz cyniczny, polityczny przekaz.
Niech przeprosi za to, że pod hasłem ratowania życia wcisnął społeczeństwu kampanię podziału, w której dobro stało się narzędziem propagandy. Bo jeśli naprawdę wierzymy w wartości cywilizowanego świata, wolność, uczciwość, przyzwoitość, to nie może być tak, że jeden człowiek jest ponad innymi tylko dlatego, że ma poparcie mediów i polityków. Nie może być tak, że słowo giń wypowiedziane przez starszą kobietę waży więcej niż lata obłudy wypowiedziane przez medialnego proroka. Giń człecze, napisała kobieta. Nie wiedziała, że w tym jednym zdaniu zawrze całą prawdę o Polsce, o świecie, w którym prosty człowiek odpowiada za słowo, a ci, którzy naprawdę kłamią, nigdy nie muszą za nic przepraszać. Warto też przypomnieć, że zwrot giń człecze nie ma nic wspólnego z realną groźbą. To archaiczne, literackie wyrażenie, które pojawiło się w dawnych tekstach moralizatorskich i poetyckich jako forma potępienia zła, przewrotności, fałszu. Znaczyło raczej zginął duch człowieczeństwa, niech przypadnie to, co niegodne, niż życzę ci śmierci. W klasycznej polszczyźnie i piśmiennictwie słowiańszczyzny giń odnosiło się do idei przemiany, końca grzechu, upadku moralnego, a nie do fizycznej likwidacji człowieka. Tym bardziej więc szokuje, że sąd w demokratycznym państwie w ogóle rozpatruje takie słowa w kategoriach groźby karalnej, bo jeśli za cytat z literatury można być ciągany po sądach, to znaczy, że nie tylko wolność słowa, ale i sens języka zaczyna umierać.
Proszę to zrobić teraz, przed Wysokim Sądem. Proszę powiedzieć, przepraszam panie Jurku Owsiaku za to, co napisałam, tak nie myślałam. Uznam to za przeprosiny i nie będziemy się boksowali dalej, bo nie mam na to najmniejszej ochoty. Proszę w to nie wciągać mediów, o których tutaj pani mówi, których ja nie oglądam, bo ja się ich boję po prostu. To te media spowodowały, że ludzie się podkręcili i pani też, wysyłając takie oskarżenia w stronę mojej osoby. Pani to zrobi teraz?
Zrobię, bo ja nie miałam nic.
Proszę, niech Wysoki Sąd wyproceduje to tak, żebyśmy to wszystko usłyszeli, jeżeli to będzie miało moc taką, że ta sprawa się zakończy.
Przepraszam pana Owsiaka, przepraszam pana Owsiaka, przepraszam jego rodzinę.
To chętnie jest tak, że z tego miejsca wyjdę, żeby dalej nie bić piany w tej sprawie.
Przepraszam pana Owsiaka, przepraszam jego rodzinę, ale nie groziłam mu. Napisałam to w stresie. Ale także proszę, żeby pan przeprosił mnie za to, że na moim Facebooku, pana billboardzie był napis, że zwyciężymy sepsę. Ja, że choruję na raka, ale nie.
Pani niech pani nie wciąga w to sepsy. Proszę przeprosić za kłamstwa. Przepraszam za kłamstwa skierowane wobec pana i wobec pana najbliższych.
Ale ja nie kłamię.
Proszę panią, proszę w to nie wciągać sepsy.
Przepraszam.
Albo pani tak to powie, że pani przeprasza za kłamstwa, które pani napisała w tym tekście.
Przepraszam.
Proszę się już nie odnosić do żadnych innych plakatów, bo dla tej sepsy zrobiliśmy bardzo dużo. Jeżeli pani, nie życzę pani tego, jeżeli pani się znajdzie na oddziale pulmonologicznym, jakimkolwiek, to niech pani mi wierzy, że panią będzie ratował sprzęt z naszym serduszkiem. Proszę przeprosić za tekst. Może Wysoki Sąd przeczyta ten tekst i pani przeczyta ten tekst i powie, przepraszam, to jest nieprawda, co w tym tekście napisałem.
Ja, proszę pana, chorowałam na raka. Nie widziałam żadnego sprzętu z serduszkiem w Bydgoszczy.
Dziękuję bardzo.
Ja jestem po raku.
Nie uznaję przeprosin. Proszę tego nie ciągnąć dalej. Uznaję, że pani kierowała wobec mnie groźby karalne.
Ja jestem po raku z przerzutem.
Sprzęt z sepsą jest we wszystkich szpitalach, oddziałach, które walczą z sepsą.
Proszę pana, ja mam 60.
Zapewniam panią, jeżeli pani w to nie wierzy, kolejne pani myślenie omówi.
Ja mam 67 lat.
Proszę pani, w momencie, dobrze.
Dziękuję bardzo.
Coś co?
Wycofuję swoją ofertę przeprosin.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania do świadka?
Ja nie mam.
Nie ma. Świadkowi bardzo dziękuję. Dziękuję za przybycie. To wszystko, tak? Dziękuję bardzo.